Dziedziczka. Odcinek 18. Występuj. Zachowujecie się, jakbyśmy byli wrogami. Przestań zgrywać ojca, nie pasuje ci to. Nikt nie potrzebuje Twojej troski. Tadeo nie potrzebuje takiego ojca jak ty. Dobrze wiedzieć, co tak naprawdę myślisz. Nasza rozmowa jest nieaktualna. Pedro, zaczekaj. Idę z tobą. To trudna sytuacja. Musimy zrozumieć, Pedra. Pomówię z Beatrizem i Sara Najpierw załatwię coś z Dantem. Nie możemy tego tak zostawić. Czuję się strasznie. Wyrzucili mnie z domu. Słucham? Usiądź. Jak mogli? Opowiedz mi o wszystkim. Bracia bardzo się zmienili. Mogę prosić kawę? Z French Pressu, proszę. Asystentka ma dziś wolne, więc zaparzę osobiście w French Pressie. Debora, przestań. Jeśli wejdzie Jessica... Nie chcę rozmawiać o Juanie. Nawet o nim nie wspomnę. Co pani tu robi? Deborah właśnie wychodzi. Twoja kawa, Debbie. Czuj się jak u siebie w domu. Jako mały chłopiec byłeś bardzo skryty. Zburzenie muru zajęło mi wiele czasu. Nie wiem, czy udało mi się przekonać cię, jak ważny dla nas byłeś. Tata, ja i Juan. Daliśmy ci tyle miłości na ile było nas stać? Ale ta miłość, której pragniesz, jest jeszcze przed Tobą. Pragnę tylko syna. Błagałam Juana, żeby pozwolił mi zostać przy córce, ale się nie zgodził. Jest egoistą. Ty najlepiej o tym wiesz. Nie powinieneś już iść? Ty też mnie wyrzucasz. Prospero, nie słyszałeś? Debbie, możesz zamieszkać u nas. Nie chcę sprawiać kłopotu To żaden problem Zaopiekujemy się tobą To zły pomysł Julieta ma rację Mam dla was niespodziankę Co tu robi ten nędzarz? To mój mąż Pobraliśmy się Juan, a dokąd jedziesz? O co chodzi z Pedroem i TDM? O nic, nie, Marcię. Będę dobrym ojcem. Lepszym niż ten, który mnie porzucił. Juan o tym wie. Martwimy się o ciebie i Tadea. Nie powiem ci, co masz robić, ale wiedz, że nie jesteś sam. Nigdy nikogo tak nie kochałem. Pedro, musimy... Kto ci pozwolił wyjść za mąż? Nie potrzebuję pozwolenia. A ona co tu robi? Usiądź, Brian. Żaden krus nie dotknie mojej drogiej kanapy. Chodźmy stąd. Dokąd? Raczej nie na miesiąc miodowy. Nie pani sprawę. Nie mów tym tonem do mojej przyjaciółki. Wbiłeś mi nóż w plecy. Nie krzyczcie, ja, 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 ja. tylko spokojnie. Wyprowadzam się. Będę mieszkać z Brianem i jego rodziną. Czy wam się to podoba, czy nie? Sara, zostawisz nas samych? Nie mam ci nic do powiedzenia, Pedro. Musicie się dogadać. Nie będę się powtarzał. I tak, zawsze robisz to, co Ci się żywnie podoba. A dla Ciebie ważniejszy jest jakiś rolnik niż własna rodzina. Nic nie rozumiesz. Chciałem tylko, żebyś o niczym nie mówił Modestowi. Czyli to Modesto jest najważniejsze. Nagroda brata roku trafia do Juana. Jesteś niewdzięczny. Modesto zawsze o ciebie dbał. O nic go nie prosiłem, więc niczego nie jestem o winien. Zawsze odpychasz tych, którzy cię kochają. Skarbie, wszystko w porządku? Jak dobrze, że cię wypuścili. Chodźmy do kuchni, zanim ktoś mnie o coś pozwie. Nie miałam okazji powiedzieć, że cieszę się, iż wszystko dobrze się skończyło. To wymazuje całe zło, Saro. Miło z twojej strony. Nie bądź taki. Sara nie ma z tym nic wspólnego. Przyjaźnicie się? Sí. Tak. Sara, La... Bea i ja bardzo się zbliżyłyśmy. I jeszcze ci mało? Palomo nie chce, żebyś się z nią przyjaźniła. Nie możesz mi tego zakazać. Nie chcę przysparzać problemów. Możemy pomówić, Palomo? Oczywiście. Deboro, cosas... wszystko zepsułaś. Juan chce ze mną rozmawiać. Jest wściekły. Gdzie jesteś? W gabinecie, w hacjendzie. To tam Severiano otrzymał dokumenty. Tak. Najważniejsze rzeczy chował w szufladzie biurka. Znajdź papiery adopcyjne Simona. Później wytłumaczy ci o co chodzi. Juan wyrzucił mnie z domu. Tragedia. Nie wiem, co bym zrobiła, gdyby Sara wyszła za takiego człowieka. Nie da się Was zadowolić. Gdzie popełniłam błąd? Nigdy nas nie słuchasz. Staniemy się pośmiewiskiem. Nie powinnaś myśleć o córce? Myślę o całej rodzinie. Jestem matriarchą. Wasz ojciec nawet się nie wysili, żeby założyć spodnie. Nadal nie wziąłeś prysznica, Prospero. Muszę iść. Poszukam miejsca, w którym mogłabym się zatrzymać. Zostań u nas. Naprawdę? Tak. Dziękuję. Weźmiesz moje bagaże? Dlaczego nie powiedziałeś mi o pędrze? Tylko wykonuje polecenie. Zabierzesz syna Korneliowi i Beatrice? Pedro poprosił mnie o pomoc. To nie ma nic wspólnego ani z firmą, ani z dziedzictwem. Muszę wiedzieć o wszystkim, co dotyczy moich braci. Nie będę tolerował tajemnic. Spróbuj mnie złapać. Apurate, Juan. Szybciej, Juan. Cieszysz się, że pokonałeś Pedra? Teraz pokonam ciebie, Severiano. Nie mów tak do mnie. Jestem Twoim tatą i zawsze nim będę. Pobaw się ze mną, tatą. Chodź tu do mnie. Łaskotkowy potwór cię dopadł. Przyzwyczajisz się do tego, żeby nazywać mnie tatą. Jesteś moim dzieckiem. Kiedyś będziesz przewodnikiem swoich braci, Juan zawsze był twoim numerem jeden, tato. Pedro powiedział wszystkim, że Tadeo jest jego synem. Tylko Modesto o tym nie wie. Boi się, co może się stać. Musimy zadzwonić do Beatrice. Co tam? Pedro powiedział wszystkim, że jest ojcem Tadea. O Boże, tylko nie to. Nie i na oku. Martwi się o B. Załatwimy to. Możemy porozmawiać? Pójdę do Simona. Przepraszam, że przeszkadzam, ale to pilne. Co się stało? Chcę zapytać, czy mogłaby mi pani pomóc znaleźć pracę? Nie wyżyję ze zbierania nasion na posiadłości. Zamykają moją kwieciarnię. Możesz pracować tutaj. Pomogę ci też z kwieciarnią. Dzięki Bogu. Ma pani złote serce. Bardzo dziękuję. Muszę zapytać jeszcze pana Huan, prawda? Nie, wystarczy moja zgoda, to mój dom. Nie powinnam była tego mówić. Rozumiem, co miałeś na myśli. Jutro rano będę potrzebowała wszystkich informacji o kwieciarni. Zobaczę, co da się zrobić. Musimy ją uratować. Pedro poprosił, żebym go reprezentował. Nie mogłem odmówić. Nie wiedziałem, że to przed tobą zataił. Nie lubię, jak załatwia się sprawy za moimi plecami. Nigdy cię nie zdradzę, ale muszę pomagać też twoim braciom. Nie mam nic przeciwko pomocy. Dobrze wiesz, o co mi chodzi. To się więcej nie powtórzy. Możesz już iść. Saro? Proszę, nie mów, że znów jest jakiś problem. Nie, chcę z tobą porozmawiać. Źle mi przez sytuację z twoją mamą. Nie mogła tu zostać. Wiem, ale przykro mi, że cierpisz. Jesteś moją jedyną siostrą. Doceniam, że się o mnie troszczysz. Naszą rodziną targają straszne emocje. Oby Juanowi udało się nad tym zapanować. Problemów jest zbyt wiele, żeby rozwiązała je jedna osoba. Wiem, ale czuję, że Juan jest przybity ze względu na ciebie. Zależy mu na tobie nie tylko, jak na siostrze. Nie podoba mi się, że pozwoliła się Ty Boże tu zostać. Nasza rodzina srogo oberwie, kiedy miasteczko dowie się, że Jessica poślubiła Briana. Podreperujemy reputację, jeśli pomożemy Ty Boże. Dlaczego mam się przenieść? Oddasz Deborze mój pokój? Pokój gościnny jest dla niej za mały, a ty możesz spać z Chudietą. Poza tym, twoja siostra odeszła. Musimy wesprzeć Jessica. Im bardziej się sprzeciwiamy, tym bardziej ona angażuje się w związek. Rozmówię się z kruzami. Adela na pewno już wydaje dziedzictwo naszej córki. Jakie dziedzictwo? Nie jesteśmy Delmonta. Jessica wróci, choćby miała przetargać ją za włosy. Gdzie będzie spała? Straciła pokój. Rozbudujemy dom. Juan prawie mnie zwolnił za to, że nie powiedziałem mu o tej sprawie. Nic się nie stało. Jedźmy po Tadea. Będę potrzebował prawnika. Nie lubię, jak załatwia się sprawy za moimi plecami. Ale, żadnych ale, jedziemy. Pracujesz dla mnie. Jak się czujesz, tato? Jak poziom glukozy? W porządku. Cieszę się. Zgadnij co? Co takiego? Byłam u pani Sary. Obiecała, że mi pomoże. Mogę pracować w hacjendzie. Ma złote serce. Mówiłem ci, że wspaniała z niej kobieta byłaby dobrą żoną dla Juana. Nie mów tak. Dlaczego? Gdzie Brian i Brandon? Brandon nie wychodzi z pokoju, a Brian gdzieś przepadł. Mieliśmy naprawić dach, ale się nie pojawiła. Gdzie on się podziewa? Na pewno jest z tą młodą damą, dla której stracił głowę. Ach, ta miłość. Nie Niedowiary, że Debora miała czelność do nas wprowadzić. Nie bywała. Boli mnie to, jak traktuje mnie Twoja mama. To się zmieni. Jesteś moim mężem, musisz Cię szanować. Boję się tego, jak zareaguje moja mama. Jakie to romantyczne. Walczymy ze światem, niczym Romeo i Julia.